Tak jak wspominałem, A3 jest do wzięcia. Jeżeli ktoś jest chętny, to zapraszam.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Furka wygląda naprawdę obłędnie.
Years in this lane, there's no stopping this flame.
Postarałem się ogarnąć na 100%.
'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Nie ma żadnych błędów, czeków. Malowana była tylko maska. Także kto chętny, zapraszam.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never changed.
Naprawdę bardzo, bardzo wierne auto. Zero rudej szmaty, niczego, ani na drzwiach, ani na błotnikach.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Szwajcar od 4 lat w Polsce, przelot 160 koła.
I work hard each and every day.
Przechodzimy do rzeczy, które mogą Wam się rozsypać w tym aucie, co sprawdzić przed zakupem.
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Pierwsza rzecz, najważniejsza, popychacz pompy paliwa na pompie wysokiego ciśnienia.
I won't stop till I make a change.
Bywa, że się przecierało to denko, wycierało wałek, no i mieliście gulę silnika do remontu.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Popychacz kosztuje, uwaga, śmieszne 160 zł.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear them say.
Robicie to sobie przy browarze, no i macie zrobione. Natomiast jeżeli chcecie, by ktoś Wam to zrobił, to myślę, że musicie te 150 zł za robociznę przynajmniej położyć. Także macie taki wybór. Kolejna rzecz, łańcuch rozrządu. Tu jest główny rozrząd na pasku, natomiast nie zapominajmy, że jest tu też łańcuszek spinający wałki i on też się rozciąga.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a couple blends, that's right.
Napinacze, jak to w każdym Audi, padają i trzeba je zrobić, bo inaczej po rozgrzaniu oleju będzie Wam, w skrócie mówiąc, grzechotał ten silnik, klekotał jak diesel.
In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, a true passion shines.
Łatwo to bardzo sprawdzić, jeżeli na zimnym silniku pracuje on idealnie, nie ma żadnego klekotu, a po rozgrzaniu klekocze jak TDI, to macie do zrobienia ten łańcuszek.
And I'm through passing time. I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move past my prime. I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
No i tu koszta są większe, bo
I don't push pause, no, I push play.
same części wyniosą Was około 4 stówek, na robocizna nawet 6 stów u kogoś, chyba że zrobicie sami.
I won't stop till I make a change. Withdraw on the things I make.
Ciężko odkręca się wariator, także taka od razu uwaga, jeżeli nie macie blokady wałków i rozrządu, to się nawet za to nie bierzcie.
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear them say.
No i trzeci temat, niezbyt popularny, natomiast bywały tu przypadki z ciśnieniem oleju. No i winowajcą jest oczywiście pompa oleju, która przez serwis Long Life bywa, że się zasypia, zasypia się smok, no i niestety spada ciśnienie oleju, a wiadomo, niskie ciśnienie oleju bądź brak to przytarty piec. No i tu już bywa słabo. Przykładowo mój znajomy z Olsztyna, który też ma taką A3, właśnie kupił furę, przy której był przytarty piec, były przytarte panewy, padła ta pompa oleju i niestety były koszta. Także zwracajcie uwagę, czy po rozgrzaniu oleju nie wyrzuci Wam kontrolki od ciśnienia oleju. Spytajcie przy zakupie, czy ktoś to robił, czy coś było z tym robione, jak często był wymieniany olej. To jest taka podstawa. No i jeszcze jeden temat, to już naprawdę błahostka, czyli świece, cewki. Zdarza się jak w każdym TFSI, w BMW było to notorycznie, w 335i, wypadanie zapłonu, czyli ceweczki, świece i tego typu tematy. Niestety tu też już cewki poszły nowe, świece są zrobione, pracuje to idealnie, zapłonik nie wypada. A powiem szczerze, nic tak nie irytuje, jak siedzisz w aucie na wolnych obrotach i czujesz takie drgania całej karoserii. Mnie to osobiście bardzo wkurwia, dlatego zawsze to robię przy każdym aucie. Od razu przy każdym aucie, przy serwisie olejowym wjeżdżają w zasadzie cewki, no i jest spokój. Z racji tego, że jest to EA113, to samo praktycznie co 1.8 turbo, bardzo, bardzo podobna konstrukcja. Jeżeli olej był bardzo rzadko wymieniany, można zrzucić miskę i sprawdzić, czy na smoku oleju nie ma jakichś syfów, silikonów i tym typu rzeczy, bo wiadomo, różni ludzie serwisują te auta, różni są mechanicy. Warto dla swojego świętego spokoju, już wracając do ciśnienia oleju, sprawdzić to, rozebrać i zweryfikować. No i teraz przechodząc ogólnie do cen, taki serwis na start, olej, filtr oleju, wymiana, myślę, że w 3 stówkach się zmieścicie. Popychacz pompy paliwa 160 zł z uszczelką, wymiana. Tu albo robicie sami, albo ktoś was kasuje, przynajmniej 150 zł. Także kolejne 3 stówy, jest 6 stów na start. Pompa oleju, to jak mówiłem, używka niestety 1500-2000, dlatego warto pilnować tych wymian oleju. Kolejna sprawa, świece, cewki, to są jakieś tam grosze, nie wiem, 5 stów, wszystko was może wyniesie. Oczywiście same świece, cewki tam, no, w zależności od tego, co kupicie, jakiej firmy, to tyle zapłacicie. Także po zakupie na start, jeżeli nie będzie wam grzechotał rozrządzik i łańcuch rozrządu, napinacz, wariator, to myślę, że coś tak koło tysiaka musicie mieć przygotowane, żeby mieć spokój i żeby tą furką sobie śmigać. Niemniej jednak, nawet jeżeli władujecie, kupicie to autko sobie taniej, władujecie te dwa koła, zrobicie sobie rozrząd z napinaczem, z łańcuchem, zrobicie sobie rozrząd na pasku, bo też trzeba go robić co 120 tysięcy, producent podaje 180, no ale to za długo.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never changed. All the squad here to play, and I got something to say, yeah.
Także nawet jeżeli władujecie te półtorej koła, zrobicie sobie wszystko na tip-top, uwierzcie, że fura będzie Was cieszyła.
I work hard each and every day.
Kolejna rzecz, trzecia, o którą trzeba zapytać przy zakupie, natomiast nie ma tego w każdej A3, to oczywiście skrzynia DSG.
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Pytajcie od razu dosłownie przy oględzinach tego auta, kiedy był robiony olej w DSG.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Taka niepozorna rzecz, a naprawdę, jeżeli nie była to oliwa wymieniana, to mogą być problemy i może skończyć się na remoncie mechatroniki, bo tam się wszystko zasyfi, zapiecze. No i Wszystko będzie, że tak powiem, do wyjęcia, natomiast plus jest taki, że te skrzynie używane można kupić już za 2000. Przekładacie, podpinacie i jeździcie sobie dalej. Naprawdę skrzynia jest przepotężna.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend.
Przykładowo Turbolamik w Corsie VR6 DSG ma też tą skrzynię, ma tylko mocniejsze sprzęgła.
That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon.
Natomiast wnętrze tej skrzyni wytrzymuje zawody na 1/4 mili przy 1000 koni.
I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
Także naprawdę skrzynia DQ250 jest też w Golfach R32 doładowanych.
And I'm through passing time. I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by.
No i to wytrzymuje po 600-700 newtonów po samym zmianie oprogramowania i dołożeniu ciśnieniu na sprzęgłach.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play.
Sprawdźcie też przy dojeżdżaniu do świateł, na spokojnie odpuśćcie gaz, puśćcie hamulec, dojedźcie praktycznie do zatrzymania i zobaczcie, jak ta skrzynia redukuje sobie biegi, czy przy zmianie, przełączaniu sprzęgieł nie ma szarpnięcia.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
To też dosyć ważne. No i uwaga, ta skrzynia inaczej pracuje na zimno i inaczej na ciepło. Na ciepłym ma być perfekcyjnie, tak jest u mnie na zimnym. Widzę, że te zmiany biegów nie są tak szybkie, natomiast gdy się rozgrzeje, to naprawdę jest pach, pach, pach i lecą te biegi piekielnie szybko. No i jeszcze jeden temat, pytacie, ile można dać za taką A3, ile trzeba przygotować, żeby kupić coś fajnego. Za tą dałem prawie 25 tysięcy, natomiast no, warte uwagi jest to, że jest cała praktycznie w oryginalnym lakierze. Dach oczywiście, drzwi, była malowana tylko maska, natomiast jest polakierowana perfekcyjnie. Nie wiem, czy wideo to odda. Była lakierowana, bo były odpryski, natomiast znałem to auto, nim było jeszcze na sprzedaż, bo było z mojego miasta. Także widziałem, jak wyglądało to wcześniej i wiem, z jakiego powodu było malowane. Reszta budy jest w oryginale do 160 mikronów. No i myślę, że za taką A3 w fajnym stanie, w fajnym wyposażeniu, czyli ze skórami DSG, nawigacją, no niestety myślę, że te 25 koła przynajmniej trzeba położyć, a jeżeli jest bardzo mały dokumentowany przebieg, są faktury na naprawy, no to spokojnie i pod 3 dychy. Natomiast nadal jest to znacznie tańszy silnik w tej budzie, niżeli mielibyśmy kupić przykładowo A3 w Sportbacku z DSG i z 3.2 VR6, bo tamte ceny sięgają naprawdę 4 dych. Nawet były wystawione dwie sztuki za 50, a druga za 70 Sportback po lifcie. Także naprawdę, naprawdę srogi hajs. No i tak jak mówiłem, szukam już kolejnego auta, natomiast nie chcę sprzedawać tej A3, to mega, mega wierna fura. Także nie pogonię jej za grosze. Jeżeli ktoś będzie chętny, położy konkretną gotówę, to mogę ją sprzedać. Kasa na kolejne autko jest, natomiast po obejrzeniu kilku sztuk już wiem, że będą problemy. Będą problemy. Wczoraj chciałem kupić auto, które miało, uwaga, uwaga, tylko 25 tysięcy przebiegu. Natomiast właściciel przyznał się w rozmowie telefonicznej, że na 1000 km trzeba dolać pół litra oleju.
Auto było po dzwonie, natomiast było to zrobione naprawdę tragicznie, bo gdy już są uszkodzone po dzwonie nawet drzwi, to przydałoby się te drzwi po prostu element wymienić, a nie szpachlować go. No i przyznam się, że szpachla po prostu pęka. Także temat odpuszczony, była dobra kasa. Natomiast nie warto dawać znacznie większą kasę za auto, które będzie w gorszym stanie niż taka stara, poczciwa A3, która naprawdę cieszy oko i zobaczcie, jak to mimo lat dobrze wygląda. Nawet tutaj nie ma żadnej rudej szmaty, także naprawdę kozak.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
Tymczasem dobrego dnia, dobrego weekendu, trzymajcie się.
'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Powiem Wam, że szok jak tym autem przyjemnie na co dzień się jeździ.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Zwykła trójka, a powiem szczerze, ostatnio siedziałem w znacznie nowszym Mercedesie A-klasie.
Every day, get lost in the words I say.
No i tamte wykończenie jest naprawdę, naprawdę, kurde, wydaje mi się, że średnie w porównaniu do A3. Zresztą w nowszych A3 też już zdarzyło mi się siedzieć. No i nie wiem, jakoś te materiały mi tam nie powalają. Tu mam wrażenie, że materiały są żywcem wzięte z A4 i przyjemnie się tym jeździ.
Stop till I
Pamiętajcie też, że w opisie wrzucamy Wam link do rankomatu. Tak jak widzieliście w relacji OC dla tej A3 wyszło śmieszne 460 zł przy moich maksymalnych zniżkach. Także świetna kasa, jest do tego assistance z autem zastępczym na 2 dni, holowanie do 100 km, także super opcja za 460 zł. A wczoraj dzwonił pan z jednego towarzystwa, gdzie jest dużo czwórek w numerze telefonu i zaproponował mi 1100 zł. Także no sorry, ale wyśmiałem, powiedziałem dziękuję, mam ofertę za 460 zł, dziękuję, do widzenia. I w opisie macie też link, jak wstawić wasze auto na naszą giełdę. Sprzedają się, z tego co widzę, te auta naprawdę szybko. Wchodzę na posty auta, które dodawaliśmy z 2 tygodnie temu, no i już tych aut na sprzedaż nie ma, ogłoszenia archiwalne. Dziękuję, do widzenia. Auto sprzedane, także funkcjonuje. Wiem, że dużo z Was dzwoni po te auta, pyta sprzedających. Super sprawa.